Dzisiaj zobaczymy chłodnym okiem, co się stanie z twoim ciałem i mózgiem, jak przestaniesz jeść cukier. No bo w ogóle o co chodzi z tym cukrem? Mówi się, że to biała śmierć, że to trucizna, a tak naprawdę cukier jest wszędzie dodawany jest do każdego przetworzonego produktu. Co gorsza, jeszcze w latach 90. i na początku 2000. straszono nas tłuszczem, tłustymi potrawami, cholesterolem i odchudzano wszystko z tłuszczu. I tak odchudzone z tłuszczu produkty Kompensowano dodatkowymi ilościami węglowodanów, czyli cukrów. Błędne, szalone koło ścigania się, jaka dieta zdrowsza, jaka gorsza, do którego zawitał nasz wybawiciel i mesjasz, dieta ketogeniczna, popularne keto, kuzynka znanej starszemu pokoleniu tzw. diety kwaśniewskiego, a o której parę słów dzisiaj na końcu. Można tak bez końca mówić o stelach żywienia, które dla wielu stały się pewnym substytutem, nawet religii w życiu. No ale gdybyś tak z dnia na dzień, z chwili na chwilę, stwierdził. Odstawiam cukier ze swojej diety. To co się stanie? Na początku mamy pierwszą fazę detoksykacji od 1 do około 7 dni. Zanim odczujesz jakiekolwiek skutki, to szybko zdasz sobie sprawę, że takie całkowite, radykalne odstawienie cukrów w diecie jest niemal niemożliwe. Dlaczego? Bo ten cukier jest dosłownie dodawany wszędzie. Kupowanie produktów z niskimi poziomami węglowodanów, z niskim indeksem glikemicznym to prawdziwa udręka przy czytaniu etykiet w sklepie. No ale załóżmy na dzień dobry, że z diety na pewno wypadną słodkie napoje, cukier w kawie, herbacie, wszelkie słodycze i przekąski, no i alkohol, którego finalna forma metabolizacji to właśnie cukry prosta. Jeśli jeszcze obok tego dorzucisz ograniczenie spożycia chleba i kupujesz produkty z małą zawartością węglowodanów, to w zasadzie niemal wyeliminowałeś sztuczny dodawany cukier z diety. Sytuacja, w której będziesz na początku, może nie być przyjemna i może przypominać momentami nawet odstawienie uzależniających substancji psychoaktywnych. Dlaczego? Ponieważ cukry proste można porównać do paliwa, jakim zasila się organizm. Nie jest to jedyna forma paliwa, ale jeśli przez miesiące i lata była ona dominująca, to zmiana ta będzie powodowała niemały szok w całym organizmie. Druga taka rzecz, o której trzeba wspomnieć, to łaknienie. Łaknienie idzie równo z fazą detoksykacji, ale jest to element tak trudny, że naprawdę trzeba go wydzielić. Pojawi się łaknienie cukru, może pojawić się nawet słodki smak w ustach, mogą pojawić się skurcze żołądka, potliwość, nerwowość, zmiany nastroju, delikatne drgawki, mgła przed oczami. To poziom cukru we krwi daje znać, że coś jest nie tak, że nie dostarczamy regularnych hiperskoków tego cukru. To może prowadzić do momentów osłabienia, nerwowości, ból w głowy. Cukier to naprawdę nie są przelewki, w szczególności uzależnienie od tego cukru. No bo cukier stymuluje uwalnianie dopaminy w mózgu, która jest neuroprzekaźnikiem związanym z przyjemnością i nagrodą. Ale żeby być precyzyjnym, samo oczekiwanie i świadomość, że za chwilę zjem coś słodkiego, już uwalnia dużo dopaminy. Niestety mechanizm ten jest... Tak silny, że powoduje trwałe zmiany w mózgu, podobne do tych, jakie powodują inne substancje uzależniające, takie jak alkohol czy nikotyna. Tutaj trzeba parę rzeczy technicznych wyjaśnić. Spożywając cokolwiek, w tym węglowodany, cukry proste, organizm dostaje sygnał do wyrzutów hormonu insuliny z trzustki. Metabolizuje ona te cukry, głównie sacharozę, do glukozy, i w konsekwencji insulina pomaga odżywić komórki organizmu. Powoli obniżając poziom cukru we krwi. Ona niejako prowadzi tą glukozę bezpośrednio do komórek i prowokuje te komórki do spożywania tej glukozy. Co bardzo ważne, cukry, w tym glukoza, nie bierze się tylko z zewnątrz, z pokarmu, ale jest wytwarzana wewnątrz organizmu, gdyż insulina pomaga spalać naszą tkankę tłuszczową, a nawet gdy w skrajnych przypadkach głodówek, wytrawione są mięśnie organizmu. Stąd też praktycznie zawsze po dowolnym posiłku wzrośnie nam poziom mierzonego cukru we krwi. Organizm wyprodukuje insulinę, a ta znajdzie cukry w posiłku albo zacznie metabolizować tkankę tłuszczową i tłuszcza. Tylko jeśli odstawiliśmy cukier, te skoki będą mniej radykalne. Insulina też reguluje inny hormon, leptynę, tak zwany hormon głodu i sytości. Im większy skok cukru i insuliny. Im więcej leptyny pojawia się w organizmie i tym większe poczucie głodu, gdy poziomu cukru we krwi radykalnie spada. No i jak widzisz, przypomina to spirale bez końca. Im więcej słodkiego, tym większe łaknienie, tym bardziej rozbujane do skrajności w skrajność hormony, tym większy głód, tym więcej spożycia. Trzecią rzeczą, o której trzeba wspomnieć, to psychologia odstawienia. Mówiłem już o dopaminie jako elemencie obecnym w spożywaniu słodkiego, ale trzeba jeszcze jedno podkreślić. Wiele osób spożywa słodkie rzeczy. Czysto emocjonalnie. To znaczy, że jedzą np. czekoladę lub inne przekąski dla poprawy humoru. Jedzą też jako mechanizm zaradczy na smutek czy nudę. Brak tego mechanizmu zaradczego może potęgować poczucie niezadowolenia i łaknienia, stąd też przydatne jest wypracowanie potencjalnych strategii zastępczych, np. jedzenie owoców albo korzystanie ze słodzików o niskim indeksie glikemicznym, takich jak Stevia. Niektórym też mogą psychicznie pomagać syntetyczne słodziki typu aspartam, natomiast rozregulowana mikrobiota jelitowa po odrzuceniu cukru może ogłosić do tego pomysłu poważny protest. Dlatego trzeba być ostrożnym ze stucznymi słodzikami, w szczególności w dużych ilościach. Tutaj jest też wielka pułapka, bo pierwsze symptomy odstawienia mogą osoby uzależnione od cukru przybijać, wprawiać w nerwowość, osłabiać. I tutaj powinna się pojawić albo osoba wspierająca, albo jakiś dobry system odciągający uwagę od tego trudnego momentu emocjonalnie. Faza druga. Zmiany fizyczne od 7 do 30 dni. Minęły pierwsze łaknienia. Organizm powoli przyzwyczaja się do czerpania energii z alternatywnych źródeł. Pierwsze, co zauważysz, to najpewniej utrata wagi ciała, dlatego że dużo bardziej efektywnie spalany jest twój nagromadzony tłuszcz. Bez nadmiaru cukru ten tłuszcz spala się dużo bardziej efektywnie. Poprawia się też praca jelit, oraz możesz poczuć poprawę w ogólnej koncentracji. A co się technicznie dzieje? Organizm przerzucił się na korzystanie z bardziej stabilnych, bo będących ciągle w cudzysłowie pod ręką, źródeł energii, jakim są tłuszcze i białka, co zapewnia stały poziom energii przez cały dzień. Stabilniejsze dostawy energii do energochłonnego mózgu sprawiają, że aktywność tego organu jest stabilniejsza, nie ma momentów znaczącego spadku energii, przez to też nie ma momentów rozproszenia i czasami obecnej tzw. mgły mózgowej. To ważne, że tzw. insulinoodporność, będąca przyczynkiem do choroby cukrzycowej typu drugiego, jest stanem odwracalnym. W dużym uproszczeniu jest to swoiste uodpornienie się komórek organizmu na efekty insuliny przez co organizm produkuje jej jeszcze więcej, żeby w końcu uzyskać ten efekt, żeby odżywić komórki. To trochę jakby insulina była tą łyżeczką z glukozą i mówiła komórkom, leci samolocik, zróbcie A, a komórki w którymś momencie przestały dawać się odżywiać i nie robiły A. To prowadzi z kolei do długotrwałego, podwyższonego poziomu glukozy i insuliny. Jest po prostu to niebezpieczne dla organizmu. To więc na etapie oczyszczania organizmu owa insulinoodporność może zostać odwrócona, co jest bardzo pozytywnym efektem. Co więcej, ta szalona spirala łaknienia wynikająca z podwyższonego poziomu insuliny, która znowu podwyższa poziom leptyny, hormonu łaknienia, jest też znacznie spowolniona bądź też zupełnie ograniczona. Mniej insuliny to mniej leptyny. Co więcej, na poziom hormonu głodu tej leptyny ma wpływ też ilość tkanki tłuszczowej po prostu zgromadzonej w ciele. A skoro ta się zaczyna kurczyć i zmniejszać, to i leptyny jest mniej, a więc mniej poczucia głodu. Ta spirala idzie w drugą stronę. Wolniej, bo wolniej, ale idzie. Piąta rzecz, o której chcę powiedzieć, to świadome jedzenie. Ten cały chaos związany ze spożywaniem dużych ilości cukru, towarzyszącą temu otyłością, rozregulowaniem jelit, potrafi tak rozregulować pewne mechanizmy w organizmie i mózgu, że z czasem. Taka osoba będzie miała problem z rozróżnieniem głodu od pragnienia czy łaknienia od realnego głodu. W tym okresie oczyszczania organizmu od, do miesiąca czasu od odstawienia cukru będzie można doświadczyć tak zwanego świadomego jedzenia. Czyli poczucia głodu, kiedy faktycznie jesteśmy głodni, a nie wtedy, kiedy cukier nam skoczył albo gwałtownie spadł. No i też poczucia sytości, które na przykład może pojawić się... W zaskakujących momentach dla osób z rozregulowanym mechanizmem, na przykład rano, po przebudzeniu albo po wysiłku fizycznym. Tak czy inaczej, faktycznie można zacząć wtedy świadome jedzenie, bo dopiero wtedy wiemy, że jesteśmy realnie głodni i organizm ma zapotrzebowanie na energię. Szósta rzecz, o której chcę powiedzieć, to lepszy sen. Cukier ma wpływ na prawie każdy proces w ciele. Jego nadmiar może rozregulować produkcję melatoniny, hormonu snu który jest niejako dyrygentem w nocnym odpoczynku i wspiera wszystkie procesy związane z regeneracją. Ma też wpływ na poziom kortyzolu, który też wpływa na regulację snu i wybudzanie się. Uregulowanie cukru, zmniejszenie jego ilości, w zasadzie wyeliminowanie jego znaczącego nadmiaru może znacząco poprawić Twój sen. Choć znowu, odstawienie cukru może na ten sen na parę dni wpłynąć też negatywnie. No i pomówmy o długofalowych zmianach powyżej 30 dni od odstawienia cukru. Jednym z olbrzymich problemów z nadużywaniem cukru jest jego tendencja do przyczyniania się do przewlekłych stanów zapalnych. I mówimy to zarówno o stanach zapalnych w jelitach, ale również do utrzymywania stanów zapalnych w stawach i innych miejscach organizmu. Jak działa ten mechanizm? Oczywiście w pewnym uproszczeniu? Otóż cukier stymuluje produkcję prozapalnych cytokin, które są cząsteczkami sygnalizacyjnymi promującymi stan zapalny. One niejako informują nasz organizm, że w tym miejscu potrzebna jest interwencja i regeneracja, co prowadzi do obrzęku, ukrwienia, tymczasowego bólu w uszkodzonym miejscu. Dzięki dużej obecności cukru we krwi i w organizmie produkowane są dalej prozapalne cytokiny w dużej ilości, i ten proces prozapalny po prostu się nie zatrzymuje. Utrzymuje się tak zwany niski stopień zapalenia, powodując realne zaostrzenie chorób, zarówno jelit, jak i innych obszarów organizmu. Patrząc na to chłodnym okiem, jeśli obcinasz konsumpcję cukrów prostych oraz węglowodanów radykalnie, to możesz bardzo ciężko przeżyć pierwszy tydzień. Zaletą jest nie bawienie się w półśrodki oraz, co ważne, dość szybkie przejście na dietę bez żadnego kombinowania i pokus. Przydatne jest po prostu pozbycie się ze swojego otoczenia wszelkich słodyczy. Możesz oczywiście też próbować stopniowo odstawiać cukier jak większość poradników zaleca, zaczynając kolejno obcinanie produktów, wtedy też zminimalizujesz pierwszy trudny okres, w sensie trudy tego okresu, ale za to przedłużysz moment przejściowy i będziesz dalej w towarzystwie kuszącego cukru. No coś za coś. Ale ósma rzecz, pomówmy o pewnym ekstremum: diecie ketogenicznej. Dieta keto promuje bardzo radykalne pozbycie się z diety węglowodanów. Czyli nie tylko samych cukrów prostych, ale i w większości np. chleba, niektórych składników diety oraz promuje spożywanie tłuszczów i białek. Jej główną promowaną zaletą jest pojawienie się w trakcie tej nazwijmy to w cudzysłowie głodówki cukrowej, tak zwanych ciał ketonowych. Są one wynikiem metabolizowania glicerolu i kwasów tłuszczowych przez wątrobę, która wzięła te substancje z rozkładu tłuszczów zmagazynowanych w organizmie. Ketony są swoistym zastępstwem dla glukozy, której brakuje w organizmie w trakcie diety ketogenicznej. Stan tak zwanej ketozy to stan zwiększonego spalania tłuszczu. Ketogeneza to alternatywne źródło energii dla organizmu, w którym jest niedobór węglowodanów. Dieta ketogeniczna to wszystkie efekty odstawienia cukru, ale na sterydach razy 10. Brzmi to często jak złoty gral współczesnego zdrowia i odchudzania się. Warto jednak pamiętać, że Należy ona do diet dość ekstremalnych i powinna być przeprowadzana przez osoby zdrowe i pod okiem lekarza, gdyż ukryte choroby mogą podczas takich ekstremalnych zmian w diecie poważnie zaszkodzić naszemu zdrowiu i zamiast super efektów dostaniemy super zapaść. Łatwo oczywiście dać się zauroczyć opowieściom o niezwykłych sukcesach, które są realne, bo dieta ketogeniczna, no nie jest super szkodliwa, jak najbardziej jest przydatna. Należy jednak pamiętać, że Każde gwałtowne, w cudzysłowie, szarpnięcie organizmem może mieć trudne do przewidzenia skutki, w szczególności jeśli chorujesz przewlekle na cokolwiek. Dlatego pamiętaj, idź do lekarza, badaj się regularnie, a jak widzisz z tego filmu, odstawienie cukru to praktycznie same zalety i chyba żadnych wad. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.